A gdyby nie te łzy, które mm, wzmocniły oceany, tak powiem, doszłabyś do tego, do czego doszłaś, doszłaś teraz? Czyli zdobyłabyś tę wiedzę, gdybyś nie płakała.
Gdybym... Mm,
Czyli gdyby tych trudnych chwil w twoim życiu nie było.
nie, bo wiesz, to wszystko jest dobrze urządzone.
Kontrasty.
<laughs> Człowiek cierpi tylko wtedy, jeżeli odbiera rzeczywistość w zniekształcony sposób. Zniekształcony poprzez to, w co wierzy, nawet jeżeli nie zdaje sobie do końca z tego sprawy. Dlaczego ludzie cierpią w miłości? Dlatego, że mają oczekiwania. Albo dlatego, a najczęściej jednocześnie dlatego, że nieświadomie przerzucają odpowiedzialność na drugą osobę. Bo tak nas wychowano, że szczególnie nas dziewczynki, że jesteś księżniczką i będziesz szczęśliwa dopiero wtedy, kiedy przyjedzie twój książę i ocali cię z twojego własnego życia.
Mhm.
I to on nada tobie sens. Więc nawet jeżeli nie zdajesz sobie sprawy z tego, że w to wierzysz, to takie oczekiwanie w tobie jest. I wtedy instynktownie oczekujesz, że związek z drugą osobą wreszcie sprawi, że będziesz szczęśliwy, że poczujesz się spełniony, że twoje życie nabierze sens. I jeżeli oczekujesz tego od drugiej osoby, to jest tak, jakbyś swoje życie nakładał mu na plecy. Nikt nie jest w stanie tego unieść. Nikt. I dlatego ludzie odchodzą właśnie od takich osób. I dlatego i stąd potem bierze się cierpienie. Ja byłam dla niego taka dobra i wszystko mu wybaczałam, a chciałam tylko, żeby on mnie kochał, żeby był dla mnie dobry i żeby mnie nie porzucił. Czyli miałam wobec niego oczekiwania, dlatego że chciałam, żeby on zaopiekował się moim życiem w taki sposób, w jaki ja sama nie jestem w stanie moim życiem się zaopiekować.